Witam szanowne grono. Witam w kolejnym filmie. Jedziemy się przejechać rowerem. Jedziemy, mówię jedziemy, bo nie, nie jestem sam. Jest Rogalik, jest Stasiu, standardowo. No i jest babcia. W sensie. To niebieskie, wypakowane. Ma chyba z dwadzieścia lat. Ale dostał nowe opony, także może się nie przebije. O. Jedzie. Je, jadą.
Padalca tam nagrałeś?
Nie!
Czemu?
Bo nie widziałem.
Nagraj mi proszę z boku moje rowery, jak wygląda z boku.
Ty też jedziesz? Dobra. Zapraszam na film. Jedziemy na Turawę. Jesteśmy w miejscowości Łebki. Taka wioska w środku lasu. Pokażę wam jeden domek. dwadzieścia kilometrów za nami. Zrobimy sobie mały postój. Uzupełnimy płyny. W miejscu, kurde, chyba Zborowskie to jest. Taki mamy taką fajną miejscówkę. Tam są altanki. Można sobie siąść, biwaczek zrobić. Zaraz pokażę. Jak to wygląda.
Nie chciało mi się rano jechać do tego, bo mogę jeść po świeżym, ale...
Myśmy się też właśnie zastanawiali, co z chlebem, nie?
Wiesz,
Myślisz?
a które chcesz, czy stąd, czy stąd?
No to jest inne niż to.
Nie, to jest to samo chyba i noże.
Może chcesz pół zjeść, to pewnie to zjeść.
No jest całe.
Czy ja nie Czy ja zjem to?
Zostało.
No jest całe.
Mm. Wiesz co jest najlepsze z tego wszystkiego?
Musztarda.
Jaka kurwa musztarda? To jest musztarda?
No.
No boczek.
Nie? Nie. Nie musztarda.
Nie mam przy tym gdzie wisieć.
O?
Nie mam przy tym gdzie wisieć.
Nie ognie.
No lepiej, ja to bym poszedł tam.
No. Tam jest drzewo, za drzewo możesz.
Ja bym poszedł z przodu, żeby widziała, bo chodzi o to, by cię lepiej się dało.
Mhm.
Mamy Dobrodzień. Mówili miasto stolarzy zawsze. Bo tu jednak tych mebli troszkę było.
Tu mamy centrum meblowe. Tam meble, tu meble. Kuchnie. Meble. Znowu meble. I znowu meble. Same meble. Tu ostatnio kleiłem dętkę. A tam mamy centrum.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
No i co, druga przerwa. Zrobiliśmy pięćdziesiąt jeden kilometrów, cztery czterdzieści sześć to trwało. Będzie obiad. Na łonie natury, w lesie. Na jakimś zadupiu totalnym. Tak to wygląda. O, jak się będzie robiło. Tu się robi, widać. Co będziemy jeść? Zobaczymy. Co tu będziemy? Szamać koguta. Pieczeń w sosie myśliwskim z kluskami śląskimi, proszę bardzo. Raz. Co masz?
Flaki.
Flaki. No i pięknie.
Ale nie z olejem.
Nie złe.
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Dotarliśmy. Po siedmiu godzinach jazdy z przerwami dotarliśmy na Turawę. Jakieś siedemdziesiąt pięć kilometrów. Bez jakoś tako przygód. Koła nie przebiłem tym razem. Jesteśmy na polu namiotowym. W sumie to jest pole biwakowe. Tam się chłopaki już pompują.
No to co, pokażemy. Co chcecie zobaczyć? Zapraszam. A. No dobra, mam awarię kolana poza tym. Nie wiem czemu, ale, ale jest awaria. Trafiliśmy fajnie, bo mamy prąd i mamy wodopój. To są nasze namioty.
Jeszcze jak co, to zamykaj, bo już włażą te.
Tak to, tak to wygląda.
Włażą te, te niedobre robale, wiesz?
Spanie. No to co? Widzieliśmy troszkę fajnych widoków. Idziemy na jezioro w Turawie. Jezioro Srebrne się to chyba nazywa. Bardziej takie chyba turystyczne z tego co kojarzę, chociaż nie wiem, nie mam pewności. Takie jakieś dzikie. Są bobry na pewno. Idziemy na jezioro Srebrne. Nie, nie Srebrne. Średnie. Średnie to jest. dwudziesta pierwsza.
Przemo, trzeba iść spać. Dzisiaj.
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing.
Melduje się dnia kolejnego. Spaliśmy na jakimś polu biwakowym. Lata coś. Tak, tam są. Jeszcze dalej śpią. W sumie jest szósta trzydzieści. I tak, o szóstej trzydzieści woda pod prysznicem, no niestety jest zimna. Nie wiem jak to działa, ale jest zimna. Co, kawucha jaka, nie? Kawucha. Nie budzimy ich, niech śpią. Po sąsiedzku w ogóle całą noc pies ujadał. Idź pan, cholera. Spałem cztery godziny, może pięć. Co? Wybiła dziesiąta, czas na powrót. Mamy jakieś siedemdziesiąt kilometrów, siedemdziesiąt trzy kilometry do, do, do domu. Pogoda, jak widać, elegancka. Słoneczko i te sprawy, bezchmurnie. Będzie się fajnie jechało, pot się poleje po tyłku. I tak.
Jedziemy. Ale co jadę, to mam za dużo rzeczy. I, i teraz tak. Teraz jest mniej, tak? Jest mniej. A i tak jest za dużo, połowę niewykorzystanych. Trzeba się ograniczyć, bo to jednak swoje waży. Rogalika ważyło ile? dwadzieścia kilogramów bodajże. Także jest co, jest co dźwigać, co, co wozić za sobą, nie? Lecimy tam.
Something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Kiedyś za młodego, jak się jeździło jeszcze włoskami, S H L-kami, tu się przyjeżdżaliśmy kąpać. Brało się włoskę, z reguły od taty. Kolega miał S H L-kę. I tu sobie jeździliśmy na kąpanie. Jeszcze wtedy asfaltu nie było. Pamiętam, pamiętam sytuację, jak zaraz na początku wsi tu stanęliśmy. Jako że to jest przy lesie, nie było asfaltu, to zapięliśmy taką dość sporą gałąź do tej włoski i rejs przez tą wieś. My jak dojechaliśmy na koniec, to na początku jeszcze tam się unosiło chmara kurzu. Także nas wtedy nikt nie, nie zgonił. No i co? Wybiła szósta godzina podróży powrotnej. Eee, mamy ile zrobione? O, poczekaj. sześć godzin, pięćdziesiąt siedem kilometrów. Tempo średnie, ale wiadomo, są przerwy. Generalnie sześć godzin. I zostało nam jakieś pół godzinki jazdy. Także podsumowując, dwudniowy wypad po sześćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt trzy kilometry wczoraj. Dzisiaj mamy sześć, pięćdziesiąt siedem, no mamy jeszcze jakieś dziesięć, czyli sześćdziesiąt siedem pewnie. No, generalnie w dwa dni sto pięćdziesiąt kilometrów. No, dużo, niedużo, ale biorąc pod uwagę, że to nie jest typowa trasa asfaltem, bo był las, były piaski, szuter, takie różne, to jest tak. Jest ok, jest w porządku. Jadą, jadą. Nawet nie padało. Dojeżdżam do łeb, łeb, łebek.
Jest tu, co jest ten dom z kalesonami na płocie.
Ufaj mi, kochanie, potrafię czynić cuda. Jestem Przemek ze świata rogalika. Nie wrzucisz tego?
Nie, tego nie wrzucę. I to by było na tyle w tym krótkim filmiku. Podejrzewam, że nie ma tam za dużo materiału. Większość z trasy, mało dialogu. No trudno, takie też muszą być. Dzięki za oglądanie, kto dotrwał, gratuluję. Na razie. Do następnego, cześć.